Razem z Fundacją Polsat wspieramy dwójkę bliźniaków, którzy potrzebują naszej studenckiej pomocy i nie tylko. Nasze zrzeszenie tak naprawdę ma wiele horyzontów, na których działa. Mamy działalność zarówno charytatywną, rozrywkową, jak i merytoryczną. Nasze projekty tak naprawdę opiewają w różnorodnej skali, więc dla każdego się coś znajdzie.
Takim, z którego najbardziej słyniemy, jest to największy studencki charytatywny projekt w Polsce, czyli Wielka Draka dla Dzieciaka, która ma swój finał w grudniu i teraz już mieliśmy kilka eventów i kolejne będą już w styczniu. Kolejnym największym naszym projektem jest samochodowy rajd uliczny, czyli przebierana gra miejska na terenie całego Wrocławia. Tylko tutaj polega to na tym, że po prostu uczestnicy przebierają siebie oraz swoje samochody. To jest jakby samochodowa gra miejska właśnie. Kolejnym naszym projektem takim, z którego słyniemy, jest też Show by Night, czyli po prostu organizowanie imprez w klubach we Wrocławiu, na które przychodzi dość sporo osób tak naprawdę. Poza tym mamy takie projekty też wewnętrzne, jak właśnie na przykład wyjazdy integracyjne, czy rekrutacje, gala ZSP bądź Wigilia.
Tak, jeszcze warto wspomnieć o Tour de Worku, czyli projekcie, który polega na tym, że grupa studentów wybiera się do jakiegoś większego przedstawiciela firmy, na przykład Kauflandu, czy Google, czy Atosa na przykład, i są tam warsztaty, różne szkolenia, mogą poznać tak naprawdę wszystkie tajniki firmy, jak i jak wygląda taka większa korporacja.
Mamy jeszcze turniej w Fifkę, czyli po prostu organizujemy sobie turniej zawsze w najnowszą edycję gry FIFA. Do tego mamy kuźnię stand-upu, którą współorganizujemy razem z Informacją Kulturalno-Sportową Studentów, czy też rejs statkiem, który jest takim mini-eventem ekonomaliów u nas na uczelni, czyli po prostu organizujemy taką imprezę na statku zawsze po ekonomaliach.
Jeśli chodzi o rekrutację, to jest ona dwa razy w ciągu roku akademickiego. Na początku pierwszego semestru zimowego, jak i potem na początku semestru letniego. Także zachęcamy bardzo do aplikowania. Już niedługo tak naprawdę będziemy startować z wydarzeniem. Będą formularze na początku, żeby zgłosić się do nas na rozmowy. Następnie mamy rozmowy i na końcu case'y, czyli takie troszeczkę sprawdzenie umiejętności osób, które się do nas dostaną już do tego ostatniego etapu.
Przede wszystkim możemy zyskać dużo znajomych, bo ZSP to jest aktualnie około 80 osób, z czego to są tylko aktywni działacze, plus mamy jeszcze tak zwanych dinozaurów, czyli osoby, które do nas kiedyś przyszły, działały u nas, ale już zrezygnowały, też się pojawiają.
Tak, służą wsparciem też takim merytorycznym, jak i rozrywkowym, więc tutaj wystarczy informacja i zawsze ktoś pomoże. Słyniemy z hasła takiego zawsze sobie pomagamy, czyli nasz skrót po prostu innym rozwinięciem i tym się najmocniej chyba charakteryzujemy wśród organizacji.
Tak, to jest prawda. Dodatkowo tak naprawdę będąc w organizacji, akurat w tym przypadku Zrzeszenia Studentów Polskich, można tak naprawdę zdobyć dużo doświadczenia, które później się przekuwa na jakąś pracę, czy na zdobycie pracy, ze względu po prostu na to, że wielu naszych tak naprawdę już członków czy byłych członków pracuje w jakichś większych firmach i po prostu to, że zaczęli u nas działać, pomogło im w zdobyciu tak naprawdę jakiegoś doświadczenia, które później przydało się podczas rekrutacji do jakiejś pracy.
Tak, dokładnie. Co jest też cenne, to właśnie ci sami działacze, którzy zyskali coś od ZSP, potem wracają, żeby coś dać od siebie innym członkom, czyli przeprowadzają różne szkolenia. Ostatnio mieliśmy z LinkedIna na przykład, co też bardzo chętnie wszyscy członkowie przyjęli, bo jest to fajna umiejętność po prostu. Dlatego jest to tak naprawdę taki krąg wymiany doświadczenia, umiejętności, jakie mamy.
Generalnie ZSP jest najstarszą organizacją studencką w Polsce. W tym roku mieliśmy 70-lecie. Tak naprawdę byliśmy mocną krajówką, która po prostu działała w wielu miastach. Aktualnie no, krajówka na przestrzeni ostatnich kilku lat zaczęła wygasać i praktycznie teraz już z tego, co do nas dotarły informacje, to no, zbyt tak, no już nie istnieje tak naprawdę.
Już została rozwiązana.
Aktualnie lokalnie działają tylko dwie organizacje. Jesteśmy tutaj my na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu oraz ZSP na SGH w Warszawie. Działanie w organizacji często opiera się na jakichś schematach, które po prostu były powielane, rozwijane i to się bardzo sprawdzało. I w momencie, kiedy na zimowy semestr, no przepraszam, na letni semestr musieliśmy tak naprawdę wszyscy się zamknąć w domach, to na początku do końca nie wiedzieliśmy, co moglibyśmy zrobić i też prowadziliśmy konsultacje z innymi organizacjami, jak to rozwiązać, więc zaczęliśmy starać się działać online. Zaczęło nam to wychodzić, więc poprzedni semestr był taki bardzo dla nas testowy i od tego semestru już prężnie działamy tak naprawdę skupiając się na działaniach online, czy to na integracjach, czy to na zebraniach, czy właśnie wszystkich szkoleniach. Wszystko tak naprawdę opieramy na tym, że spotykamy się po prostu na kamerkach, aby nie łamać obostrzeń. Wychodzi to w większym bądź mniejszym stopniu, to wszystko zależy tak naprawdę od inicjatywy i czasu.
Teraz jednym z projektów, którym najbardziej żyjemy, tak jak mówiliśmy wcześniej, jest Wielka Draka dla Dzieciaka. Chcielibyśmy mocno Was zachęcić do wsparcia tej inicjatywy, ponieważ razem z Fundacją Polsat wspieramy dwójkę bliźniaków, którzy potrzebują naszej studenckiej pomocy i nie tylko. Macie możliwość dołączenia do wydarzenia między innymi na Facebooku, gdzie znajdziecie wszystkie informacje. Możecie do zrzutki właśnie dorzucić tam kilka groszy nawet od siebie, ponieważ każda złotówka się liczy i na pewno im to pomoże po prostu w dalszym życiu.